W tym roku Przedmieście Oławskie wchodzi w fazę rewitalizacji. Jednym z kluczowych projektów będzie odnowienie i zagospodarowanie nabrzeża Oławy. To obecnie priorytet dla miasta, które przygotowuje lokalny program rewitalizacji na lata 2016-2018. Rzeka ponownie ma stać się dostępna dla mieszkańców Wrocławia.
W momencie, kiedy obszarem zaczynają interesować się również prywatni inwestorzy, jest to pozytywny sygnał dla obszaru, prawda? Natomiast miasto patrzy, w jaki sposób tym procesem sterować, w jaki sposób poprawiać sytuację danego obszaru i dlatego też Przedmieście Oławskie zostało wybrane jako drugi po Nadodrzu obszar rewitalizacji, w którym będą prowadzone skoncentrowane działania, nie tylko działania inwestycyjne, ale również działania społeczne. Chcemy zaprosić do tego obszaru wszystkie aktywności, wszystkie inicjatywy, które mogą działać dla jego dobra.
Miejsce ma absolutnie taki miejski potencjał, bo te kamienice są takim gęstym miastem, są zaniedbane, ale to jest tak jak z rasowym samochodem. Jeżeli on jest brudny, stoi gdzieś tam na podwórku przez 2 lata nieużywany, no to nie wygląda szykownie. Natomiast kiedy go umyć, nawoskować, odświeżyć, zrobić mu porządny przegląd, nie ma lepszej rzeczy do jeżdżenia. I tak samo jest z tym XIX-wiecznym miastem. To jest rewelacyjna część urbanizmu miejskiego, takiego gęstego Wrocławia. Ona wymaga teraz tylko odczarowania.
Miejsce jest absolutnie wyjątkowe i niepowtarzalne. Nie znam innego miejsca nieomal w centrum Wrocławia, w którym można podziwiać nenufary, latające łabędzie. Podobno są również żółwie błotne, nie spotkałam, ale widzieliśmy ślady borsuków. I jeżeli wybierzemy się kajakiem, czy wybierzemy się na spacer nabrzeżami Oławy, to zapominamy o tym, że jesteśmy w mieście.
Pierwszy etap zakłada zagospodarowanie ponad kilometra nabrzeży od mostu Oławskiego do Rakowieckiego. Fragment nabrzeża zostanie zagospodarowany w ramach inwestycji przy ulicy Walońskiej. Powstaną tu dwa budynki Angel River, 9- oraz 17-piętrowy. Ulica Miernicza natomiast uzyska swoje przedłużenie w postaci drogi prowadzącej do rzeki.
Rzecz bardzo ważna, czyli wytworzenie tego, obudowanie tego wewnętrznego placu, który tutaj powstaje. Tego placu na razie nie czujemy, bo dookoła jest pusta przestrzeń. Ale kiedy powstanie ten kolejny budynek z wieżą, to już zaczniemy mieć jego jedną ścianę i kolejne dwie fazy spowodują, że ten plac tutaj nabierze tego kształtu i będziemy mieli wreszcie rzecz bardzo wyjątkową. Powstanie nowy plac w mieście. My do tej pory zdarza nam się budować budynki. Czasami zdarza nam się wybudować kawałek ulicy, tak jak tutaj przedłużamy ulicę Mierniczą, ale bardzo rzadko w XXI wieku budujemy nowe place.
Jednocześnie uporządkować wybrzeża na tyle, żeby można było w nich komfortowo spędzać czas wolny, spotykać się, żeby mogli to robić zarówno mieszkańcy Przedmieścia Oławskiego, jak i mieszkańcy całego Wrocławia, którzy na pewno znajdą tutaj interesujące miejsca.
Z Miało swój taki ciemny okres w latach 70., 80. i pewnie trochę wcześniej. Natomiast dziś, w XXI wieku, kiedy popatrzymy na ten dynamiczny rozwój miast, to jest miejsce z absolutnie niewiarygodnym potencjałem. Rzadko zdarza się, żeby tak dobrze zachowane, z takim bogactwem architektonicznym i urbanistycznym, miejsce było tak dobrze położone i tak dobrze skomunikowane, a jednocześnie miało taki potencjał rekreacyjny, jakim jest w zasadzie bliskość dwóch rzek, bo mamy tu do czynienia i bezpośrednio z Oławą, ale zaraz obok jest Odra.
Realizacja planów miasta właśnie się rozpoczyna.
Termin zostanie wypracowany podczas procesu projektowego.
Start budowy zaplanowano na przełom czerwca i lipca bieżącego roku.
Spółce zależy na tym, aby mieszkańcy również mogli wyrażać swoje opinie i
Oddanie apartamentów zaplanowano na trzeci kwartał 2018 roku. Grupa Angel Poland zainwestowała w różnego typu realizacje we Wrocławiu około 500 milionów złotych. Planuje także dalszy rozwój w Polsce.